Kochani, troszeczkę wyprzedziłem fakty. Otóż te ćwiczenia, które podaliśmy, to są ćwiczenia, które można wykonywać nawet 2 razy dziennie, jak mówię, w każdej sytuacji, w biurze, gdziekolwiek jesteście, aby uruchomić wasz układ ruchu. A te ćwiczenia, które teraz podamy, to są ćwiczenia, które właśnie mają wykonywane być 2 razy w tygodniu. Dlaczego? Ponieważ to dla przeciętnego człowieka, dla każdego, kto chce żyć zdrowo, długo, w komfort życia sobie zapewnić, możliwość poruszania się jakiegoś bezkonfliktowego w różnych zwykłych czynnościach dnia. Teraz podamy właśnie te ćwiczenia. I pierwsze to było w tym programie, możecie sobie zapamiętać, ale ponieważ były w tym pierwszym programie, gdzie były już omawiane, czyli odchylanie głowy do tyłu i próby dotknięcia brodą z operowaniem do klatki piersiowej, więc przechodzimy do ćwiczenia trzeciego. Zobaczcie, jakie to proste ćwiczenie. Tylko ważne, żeby mieć coś miękkiego i aby pachwiny były na krawędzi tego krzesła. Widzicie, jak to wygląda? Super wygląda. I teraz uwaga, na czym to polega. Musicie dłońmi naciskać na nogi od krzesła i my zabezpieczyliśmy, tu pokażę to, aby to krzesełko się nie przechyliło. Zobaczcie, taka jest lineczka i to taki ciężareczek, aby w razie nie było jakiegoś nieszczęścia, żeby się nie przechyliło, abyście się nie przewrócili. I teraz patrzcie, co będzie robiła Agnieszka. To jest pozycja wyjściowa. I dlaczego tutaj oddychamy inaczej niż zasady? Po prostu, aby napełniona tłocznia brzuszna była powietrzem, bo inaczej będzie was gniotło po prostu w pachwiny, w miednicę. A tutaj oddychamy w ten sposób, że wydech jest na dole, wdech u góry. Agusiu, zrób kilka ruchów. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I teraz poczekaj, Agnieszko, teraz pokażę wam różnicę, jaka jest ogromna. Jeśli kolanka są złączone, a rozsunięte. Teraz wykonała Agusia tak, że były rozchylone kolanka. A teraz złącz i to i stopy razem i teraz rób te same ruchy i to jest bardzo trudno, o wiele ciężej to ćwiczenie robić. I znów tak jak w każdym ćwiczeniu. Pierwsza seria rozgrzewkowa, tak na przykład 12 ruchów, 15, z zapasem 2-3 ruchów. Druga bardziej taka intensywna, może być 8 ruchów, 10, bo to są ćwiczenia dla wszystkich, kochani. To nie są dla zawodowców. Ja będę demonstrował, gdy będę swoje programy demonstrował, bo to będzie najprościej, bo byśmy się zagadali i zamęczyli. Ja ćwicząc moje programy, demonstrując, czyli i ćwicząc, będę objaśniał, jak te ćwiczenia wykonywać i na co są. Otóż to ćwiczenie, ustań Agusiu koło krzesełka, możesz sobie usiąść.
To ćwiczenie było, można powiedzieć, że rehabilitanci powinni to ćwiczenie zalecać swoim podopiecznym. Dlaczego? Ponieważ ćwiczenie to kształtuje wiele mięśni grzbietu, ale jeśli unosimy tułów, bo ćwiczenie ogólnie znane jest takie, że unosimy tułów w opadzie na specjalnych przyrządach, których jest pełno w siłowniach, ale wtedy kręgosłup jest, jeśli to jest pod kątem robione, obciążony. A to ćwiczenie jest rehabilitacyjno, nazwijmy się kształtujące, nazwijmy je w ten sposób, dlatego że leżąc na krzesełku, kręgosłup odciążacie, rozciągacie i to jest bardzo ważne dla krążków międzykręgowych, tak popularnie zwanych dyskami. A unosząc nogi do góry, napinamy wszystkie mięśnie około kręgosłupa, więc to jest niesamowicie rehabilitacyjne ćwiczenie. I to było jako trzecie ćwiczenie w tym programie, które będziecie, jeśli zechcecie, wykonywać 2 razy w tygodniu. Może mówię być wtorek, czwartek, inne dni sobie wybrać, po prostu abyście komfort życia sobie zapewnili. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to przykro mi bardzo, kolejki jeszcze się wydłużą u specjalistów, u lekarzy, jeśli nie będziecie dbali o siebie. I to było pierwsze ćwiczenie.